Witajcie kochani.
Witajcie, kochani.
Dzisiaj już ostatni odcinek, a tytuł jest bardzo otwierający na całe życie, czyli wdzięczność. Zapraszamy.
Kochani, bycie wdzięcznym, wdzięczność to też jest nasza decyzja. I to też jest jakiś element naszego stylu życia. Znowu podstawowe pytanie, jaka jest twoja decyzja? Czy ty chcesz być wdzięczny? Czy szukasz okazji do dziękowania? Czy zauważasz w ogóle to, czym Pan Bóg cię obdarzył? Czy zauważasz te wszystkie wspaniałe rzeczy, które cię otaczają? Które wszystko, to, to wszystko dostajemy od Pana Boga. Tak naprawdę, idąc głębiej, te wszystkie rzeczy, które nas otaczają, te wszystkie drzewa, nie wiem, rośliny, góry, ale i auta, to wszystko krzyczy i woła do ciebie, bądź święty, bądź w relacji z Panem Bogiem. Zapraszam cię do tej relacji, zapraszam cię do tej przestrzeni.
Kiedy ja uczyłam się wdzięczności, pisałam w zeszycie, o co, za co jestem wdzięczna, od rana do wieczora, co mi przychodziło do głowy, bez weryfikacji. I wiecie, po paru dniach, miesiącach naprawdę uzbierało się tego sporo. A czasami wieczorami czytałam sobie do poduszki ten cały mój dzień w oparciu o wdzięczność. I nie mogłam się nadziwić, że jest tyle, tyle sytuacji, tyle spraw, tyle podarunków, którymi zostałam obdarowana. To ogromnie ubogaca, to też uwrażliwia na to, co otrzymuję. No i trzeba przyznać, że dużo wdzięczności też było dla mojego męża. Przez to doceniłam go.
Ja z kolei przez pewien czas, przez kilka miesięcy pisałem każdemu dziecku jedną jakąś taką pochwałę wieczorem, jakąś taką właśnie wdzięczność, podziw. Także dziecko mogło przeczytać sobie na, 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 na szkle, bo to, to dokładnie robiłem na szkle, za co jestem wdzięczny, za co podziwiam. To jest właśnie taki swoisty dziennik wdzięczności. Przeczytać, zobaczyć, za co tato podziela, po, po, podziwia. E, oczywiście można to zrobić mama i można też to zrobić, albo przede wszystkim dla siebie nawzajem. I zachęcam, żeby zawsze napisać jedną rzecz więcej. Czyli, drodzy panowie, jak żona napisze tobie dwie rzeczy, za co jest ci wdzięczna, ty napisz jej trzy. Jak ona ci napisze trzy rzeczy, ty zauważ cztery. I tak prześcigujcie się w tym.
Słuchajcie, mówiąc o wdzięczności, warto wspomnieć o stylu życia. Każdy z nas w jakiś sposób żyje, coś uznaje, czegoś nie uznaje. Warto się zastanowić, jaki jest mój styl życia, co mi się w nim podoba, co mam, co już posiadam. Mamy ogromnie dużo rzeczy. Jak, jak tym dysponuję, jak dysponuję tymi zasobami. W przypadku kobiet, jak dysponuję zasobami ubraniowymi, ale też jak dysponuję zasobami żywieniowymi. U nas na przykład czasami robię tak zwany tydzień wietrzenia szafek spożywczych, czyli nie kupujemy rzeczy albo kupujemy tylko świeże warzywa i staram się gotować z tego, co, co jest w naszej spiżarni. To też wpływa na kreatywność i to też pozwala dostrzec, jak wiele posiadam.
W byciu wdzięcznym pomaga nieporównywanie się. Zazwyczaj właśnie jak do kogoś się porównujemy, to bywają myśli, że jesteśmy jacyś gorsi albo lepsi. Nieważne, nie należy iść w ogóle w tym kierunku. Jesteś wartością, jesteś dzieckiem Boga. Nie musisz się do nikogo porównywać, nie musisz się patrzeć na kogoś innego, żeby poczuć się lepiej albo gorzej. Ważne jest zaspokojenie swoich właśnie potrzeb. Jedzenie, odzienie, dach nad głową i być z tego zadowolonym. Najpierw potrzeby, później pragnienia, a na końcu zachcianki.
Warto też poszukiwać tego, co cieszy. I tu nie chodzi o jakieś luksusowe samochody albo wyjazdy za granicę, chociaż to jest całkiem przyjemne. Natomiast są takie dostępne rzeczy, jak na przykład wyjście na spacer do lasu, tudzież mały skalniaczek, albo ogródek w doniczce, albo radość z dzieckiem, rozmowa z mężem zawsze cieszy. Więc jest mnóstwo takich rzeczy, które są za darmo.
Pozwolić też sobie na jakieś takie odpocznienie, może nawet na jakąś wycieczkę. Nie trzeba czekać do emerytury, żeby, żeby wyjechać gdzieś za granicę. Można coś zrobić z tego, można coś sobie zrobić i ucieszyć się, ucieszyć się z tego. Ważne, myślę, że jest też to, że tak prawdziwie szczęśliwym, prawdziwie zadowolonym można być tylko z osobą. Z osobą boską lub ludzką. Nie można być szczęśliwym z rzeczą. Nie możesz być szczęśliwy ze swoim autem, ze swoim laptopem, nowym telefonem. To mogą być jakieś pocieszajki, możesz nawet, nie wiem, spać z tym z, z telefonem, ale po kilku dniach, najdalej tygodniach, to ci się znudzi. Szczęśliwym, prawdziwym, prawdziwie szczęśliwym możesz być w relacji z osobą boską lub ludzką.
I to powoduje, że możemy cieszyć się życiem, jak to mój mąż mówi, delektować się.
Być koneserem, smakować i być wdzięcznym, doceniać i zauważać.
I dlatego potrzebny nam jest odpoczynek, abyśmy mogli czasami poreflektować, Znaleźć sobie taki luksus, żeby nie tylko biec, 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 ale właśnie zatrzymać się, dać swojemu umysłowi taką przestrzeń, żeby nic nie robił, nic nie myślał. Taka chwila zastanowienia, niespodzianki, nie wiadomo, co to będzie.
W codziennym rachunku sumienia warto, żeby przynajmniej połowa albo dwie trzecie rzeczy, które wypowiadamy, które reflektujemy, które podsumujemy, właśnie zajmowała wdzięczność. Wdzięczność Panu Bogu za to, co jest, za to, co otrzymujemy. A też wdzięczność właśnie dla swojej żony, wdzięczność dla swojego męża. Wiele konfliktów bierze się właśnie stąd, że nie dziękujemy sobie. Spróbujcie dziękować sobie kilkukrotnie. Zobaczcie, że to będzie rozmiękczać. Czasami wielkie ściany, wielkie mury będą w ten sposób rozbijane.
A zatem zachęcamy, abyście poszukiwali powodów do wdzięczności. A na pewno się uda.
I my Wam już dziękujemy. Dziękujemy, że zechcieliście z nami poprzebywać, zechcieliście nas posłuchać. Choć nie możemy Was jakoś dotknąć, przytulamy Was bardzo mocno. Jesteśmy wdzięczni Panu Bogu, że mogliśmy właśnie poprzebywać z Wami. Dziękujemy ekipie, która to montowała, że jesteśmy, że tworzymy to wszystko dla większą chwała Pana i bardzo Jemu za to dziękujemy i dziękuję mojej żonie.
A ja mojemu mężowi.
Do zobaczenia w przyszłości. Miejmy nadzieję, że się spotkamy czy na jakichś rekolekcjach, biwakach, warsztatach, kursie Crowna. Gdzieś będzie okazja się faktycznie dotknąć, zobaczyć, porozmawiać. A najdalej spotkamy się w niebie. Oby. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.